Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Pamiętacie nasz odcinek o Enigmie? Wnioski były tam dwa. Po pierwsze, bez naszych kryptologów z aliantami byłoby naprawdę krucho podczas drugiej wojny, a po drugie, Brytyjczycy to straszne łajdaki, że tak się na nas wypieli. No ale z drugiej strony nie powinno nas to dziwić. Już wielokrotnie w historii okazywało się, że Brytyjczycy nie kierują się trwałymi sojuszami w wielkiej polityce. Ale żeby własnego obywatela potraktować jak śmiecia, obywatela genialnego, bez którego już prawie na bank alianci przerżnęliby wojnę, a świat komputerów nie byłby dziś taki sam, to już naprawdę nieładnie. Poznajcie Alana Turinga, geniusza, który długo nie potrafił dzielić, nienawidził piłki nożnej, za to potrafił wypić sporo piwa na raz, a będąc gejem oświadczył się dziewczynie. Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Alan przemierzył kawał świata, zanim się jeszcze urodził, bo niby na świat przyszedł w Anglii, ale spłodzony został w Indiach, gdzie jego rodzice wiedli zawodowy żywot. W sumie warto tutaj przytoczyć historię, jak ojciec naszego dzisiejszego bohatera poznał swoją przyszłą żonę i stało się to na statku płynącym właśnie z Indii do ojczyzny. Dziewczyna mu się spodobała, więc zaprosił ją na kolację, gdzie od razu poprosił kelnera nie o szampana, nie o jakieś wyjątkowe danie dla jego towarzyszki, a o to, żeby cały czas donosił mu browary, dopóki wyraźnie nie każe mu przestać. Nie wiadomo, czy jego imponujący alkoholowy spust tak zaimponował dziewczynie, czy może jednak co innego, ale podryw się udał. Zostali parą, wzięli ślub i dorobili się dwóch synów. Alan i jego starszy brat byli indiosierotami. Nie wiem, czy jest takie oficjalne sformułowanie gdzieś w słowniku, nie wydaje mi się, ale chodzi o coś takiego, jak są dzisiaj eurosieroty. Niby rodzice raz na jakiś czas wpadali z pracy za granicą do domu, ale to dupa nie rodzina, jak dzieciak trzy czwarte czasu spędza z niańką. Alan nie mógł na przykład liczyć na pomoc rodziców w nauczeniu się rozróżnienia prawej strony od lewej. To też wykombinował, że narysuje sobie po prostu kropkę na lewym kciuku, żeby sprawnie rozróżniać w razie czego strony. Z drugiej strony, jako że chłopak musiał cały czas liczyć na siebie, rodzice go nie rozpieszczali, to kombinował jak umiał i na przykład nauczył się sam czytać w parę tygodni.
E tam, nie takie rzeczy się w parę tygodni robiło. Szybko polubił też matmę, choć nie całą. Nie uczył się rzeczy, które go nie interesowały i nie sprawiały mu przyjemności, więc długo nie umiał na przykład pisemnego dzielenia. I ja chłopaka absolutnie rozumiem, też miałem w życiu taki okres, jak nie chciałem się uczyć pisać małej literki B, bo mi się po prostu nie podobała. Niemniej jednak zarówno ja, jak i Alan Turing musieliśmy w pewnym momencie nadrobić zaległości. Ale wracając do rzeczy, których nasz dzisiejszy bohater bardzo nie lubił, no to musimy tutaj wspomnieć o piłce nożnej. No nie trawił tego sportu i sam później wspominał, że specjalnie nauczył się szybko biegać, żeby nie mieć kontaktu z piłką, bo samo bieganie bardzo lubił. W dorosłym życiu spokojnie cisnął maratony, a i dłuższe trasy nie stanowiły dla niego problemu, na przykład takie po sześćdziesiąt kilometrów. Edukację kontynuował w prywatnej szkole, która strasznie go wkurzała, bo mimo że formalnie w Sherborne kształcono elity, to takie typowe, mierne, ale wierne. Klasyczna fabryka urzędasów, gdzie najważniejsze było wpajanie uczniom, że najważniejsza jest Wielka Brytania i nie wolno nic robić bez zgody przełożonych. To też, jak się pewnie domyślacie, Turing się tam za bardzo nie starał, bo mało co sprawiało mu przyjemność. Poza oczywiście matmą. To właśnie w fabryce urzędasów po raz pierwszy objawił się jego geniusz. Pewnego dnia Turing przyniósł nauczycielowi matmy stos kartek i powiedział, że takie coś sobie zrobił ostatnio dla przyjemności. Co tam było? Nieskończony szereg funkcji odwrotnej do tangensa. Czy wiem, co to znaczy? Absolutnie nie. Czy nauczyciel wiedział? Najprawdopodobniej tak, bo najpierw mu oczy wyszły z orbit, a później popędził do wychowawcy Turinga, żeby powiedzieć mu, że ma w klasie geniusza. Jednak ów wychowawca nie był zbyt dobrym pedagogiem, ponieważ ową informację totalnie olał. Talent Alana musiał odrobinę poczekać, a w międzyczasie nasz dzisiejszy bohater we własnym zakresie odkrywał różne inne rzeczy, na przykład teorię względności Einsteina czy własną orientację seksualną. To właśnie wtedy Alan utwierdził się w przekonaniu, że jest gejem, przy czym nie było to ani dobre miejsce, ani dobry czas, żeby coś takiego sobie uświadomić. Bo jak już wiecie, w Sherborne uczyli przede wszystkim, że najważniejsze jest brytyjskie prawo, a brytyjskie prawo było wtedy takie, że homoseksualizm jest nie tylko nielegalny, ale też w związku z tym karalny. Tak jest, można było iść do więzienia za naruszenie moralności publicznej. To też nasz dzisiejszy bohater musiał się kryć ze swoimi upodobaniami, ale nie on jeden. Bo w szkole był jeszcze Chris. Chłopaki świetnie się dogadywali i mimo że do niczego łóżkowego między nimi nie doszło, to raz na przykład po lekcjach poszli trzymając się za dłonie oglądać gwiazdy. O ile ja oczywiście nie mam z tym żadnego problemu, tak umówmy się, z reguły zwykli kumple z klasy takich rzeczy nie robią, więc ewidentnie chłopaki mieli się ku sobie. Niemniej jednak ta znajomość naprawdę dobrze wpłynęła na naszego dzisiejszego bohatera. W jaki sposób?
Chris był dużo lepszym uczniem od Alana Turinga i ten chciał mu zaimponować. To też poprawił swoje oceny. Szalenie zależało mu na tym, żeby swojemu przyjacielowi imponować również kiedy ten zmarł, bo Chris zupełnie niespodziewanie odmeldował się z tego świata w wyniku obecności gruźlicy w organizmie. Gdyby nie ta znajomość, wspólne rozwiązywanie zadań z matmy, no i chęć naukowego uczczenia pamięci swojego przyjaciela, no to nie wiadomo, czy Alan Turing poszedłby na studia matematyczne do Cambridge, ale tak właśnie się stało i tam właśnie Alan na pełnej intensywności wjechał w świat matmy, bo naprawdę go to rajcowało. Ale hej, chyba nikogo nie interesuje omawianie, co tam sobie dokładnie liczył na zajęciach, prawda? Zamiast tego opowiedzmy sobie o jego dzikich gejowskich harcach na studiach, bo to chyba brzmi jak historia z potencjałem, nie? Otóż nie. I to z dwóch powodów. Po pierwsze, jak pamiętacie, musiał ukrywać się z tym, kim naprawdę był, żeby nie pójść do pierdla, a po drugie, nijak nie mógł trafić na partnera. Zawsze jak już wydawało mu się, że kolega ma podobne upodobania co on, no to okazywało się, że jednak nie do końca. Aczkolwiek to nie tak, że ludzie odwracali się od Alana Turinga po nieudanym podrywie. Nie, większość osób była zdecydowanie tolerancyjna, mimo że homoseksualizm, jak już wiecie, był wtedy nielegalny, to nikt Alana na bagiety nie zakablował i ludzie dalej chcieli się z nim przyjaźnić, tym bardziej, że z Turinga na studiach zrobił się naprawdę potężny krejzol. Piłką nożną nadal gardził, ale aktywność fizyczną uwielbiał. Był w klubie wioślarskim i ostro też cisnął na rowerze. Wiecie, takie trasy po pięćdziesiąt kilometrów dziennie nie robiły na nim żadnego wrażenia. Przy czym nie był takim zacietrzewionym sportowcem, którego każdy z nas ma w znajomych. Wiecie, taki co to wrzuca często na fejsa, ile to dzisiaj nie przebieg. Kiedy wreszcie następny maraton, a ludziom zdjęcia z imprez, o Boże, jak tego nie trawię, komentuje, że o mój Boże, jak tak się można truć. Otóż Alan Turing, jeden z największych matematycznych geniuszy w dziejach, wbił kiedyś z ziomkami do baru i na dzień dobry opierdzielił kwartę piwa na raz, czyli więcej niż pół litra, a podejrzewam, że na jednym wcale nie skończył.
O matko, ale żebym ja się przeliczył? O, kto by pomyślał?
Jednak gdzieś między tymi browarami, szukaniem partnera i rowerem musiał się też znaleźć czas na naukę, prawda? Jak najbardziej. Matma Alana non-stop kręciła wręcz wściekle. Do tego stopnia, że w pewnym momencie nasz bohater miał stwierdzić, że czerpie z matmy wręcz seksualną satysfakcję. Pff, no nie ma się w takim razie co dziwić, że zrobił z matmy doktorat, ale to nie wszystko, bo w tym czasie napisał też pracę o liczbach obliczalnych i to było coś tak wizjonerskiego, że nawet największy wizjoner naszych czasów, Jerzy Brzęczek oczywiście, musiałby pokornie schylić głowę w uznaniu. O co chodzi?
Otóż Turing wymyślił coś niesamowitego. Maszynę zdolną obliczyć dowolny algorytm, albo inaczej rzecz ujmując, komputer o nieskończonej mocy obliczeniowej. Oczywiście na projekcie musiało się skończyć, bo nawet dziś nie ma takiej technologii, ale podobno do samego projektu matematycznie przypierniczyć się nie można. Oczywiście geniusz matematyczny został dostrzeżony przez odpowiednie służby i Alan Turing dostał robotę w Bletchley Park, czyli w centrali łamania szyfrów. I w samą porę, bo niebawem wybuchła wojna, którą bardzo prawdopodobne, że alianci by koncertowo przerżnęli, gdyby nie najpierw nasi kryptolodzy, a później ekipa, na czele której stanął właśnie Alan Turing. O wpływie naszych kryptologów na złamanie Enigmy już sobie kiedyś mówiliśmy, natomiast podsumujmy to sobie szybko w ten sposób. O ile nasi stworzyli tak zwaną bombę kryptologiczną, która niestety z czasem przestała wystarczać, tak na tej podstawie Turing i jego ludzie stworzyli turboatomową mega o Jezu bombę kryptologiczną, która po prostu zmiatała niemieckie szyfry. Zamiast opowiadać sobie o obliczeniach, powiedzmy sobie lepiej o tym, jakim Alan był szefem, a szefem był nieśmiałym w dużej mierze dlatego, że sporą część jego ekipy stanowiły dziewczyny, a on nie za bardzo wiedział, jak się z nimi obchodzić. Do momentu, jak pojawiła się Joan, bardzo fajna dziewczyna, z którą świetnie się zaczął dogadywać i z czasem zaczęli również spędzać czas po pracy. Jeździli na rowerach, chodzili do kina, tylko fizycznie go nie pociągała. Wiadomo czemu. Ale Alan stwierdził w pewnym momencie, że hej, może ten seks nie jest aż tak ważny i się dziewczynie oświadczył. Ta się zgodziła, a Turing dopiero po jakimś czasie poinformował ją, że woli chłopaków. Trochę dziwna kolejność, nie? Ona też tak zapewne stwierdziła, ale po chwili namysłu uznała, że e, w sumie fajny chłopak ten Alan, jakoś to będzie. Jednak sam Turing gruntownie przemyślał sprawę i stwierdził, że no nie, to nie ma sensu. To, że on musi udawać w obawie przed prawnymi konsekwencjami kogoś, kim nie jest, to nie znaczy, że musi na to samo skazywać Joan, którą naprawdę lubił. Po pewnym czasie i tak pewnie zaczną się spierać. Nie, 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 zerwał te zaręczyny. I pewnie nie było łatwo. To musiała być trudna decyzja, ale na dłuższą metę wydawała się naprawdę mądra i dojrzała. Trochę się zrobiło smutno, nie? No to na pocieszenie opowiedzmy sobie teraz, jak Alan Turing śmigał na rowerze w masce przeciwgazowej. Czemu? Czyżby dlatego, że była wojna i nie dało się oddychać od gryzącego dymu, który unosił się za sprawą pożarów, które to z kolei wywoływały niemieckie naloty na Anglię? Nie, po prostu Alan Turing miał uczulenie sezonowe, więc zakładał maskę i cisnął do roboty na rowerze, nie przejmując się kompletnie tym, co ludzie powiedzą. I generalnie z tego założenia wychodził też przy innych okazjach, na przykład wiążąc spodnie sznurkiem zamiast używać paska, czy przymocowując kubek do kaloryfera w robocie łańcuchem, a jakże na szyfr. Chociaż jego ekipa już nie takie szyfry, jak wiecie, łamała, O czym swoją drogą niewiele osób przez pewien czas wiedziało. Bo po wojnie na długie lata utajniono działania biura szyfrów. Co prawda Alan Turing został odznaczony Orderem Imperium Brytyjskiego, ale nikt za bardzo nie chwalił się za co konkretnie. Tak czy inaczej nasz bohater mógł po wojnie odpocząć, prawda? Absolutnie nie. Miał rozpoczęty bardzo fajny komputerowy projekt, ale upierniczono mu finansowanie po wojnie, więc były opóźnienia, to też zarzucił to na koszt innego fajnego projektu. Zajął się oprogramowaniem do jednego z pierwszych komputerów, Manchester Mark jeden. Napisał do niego podręcznik, pomógł wprowadzić na rynek, ale chłopina się dopiero rozkręcał, jeśli chodzi o przełomowe pomysły. Bo w algorytmach Alan Turing słusznie widział nie tylko wielki potencjał, ale też realne zagrożenie. To też stworzył specjalny test Turinga, który miał oceniać, czy aby maszyna nie zrobiła się zbyt inteligentna. Człowiekowi miała pomóc ocenić, czy rozmawia z człowiekiem, czy już jednak z maszyną. Do dwa tysiące czternastego roku żadna, żadna maszyna nie zdała testu Turinga. A jeśli komuś mało, to Alan napisał też algorytm do gry w szachy. Ten algorytm przewidywał dwa ruchy przeciwnika w przód. Tylko że Turing musiał testować go ręcznie, bo w tamtych czasach żaden komputer tego nie ogarniał. Jakiś czas temu postanowiono jednak sprawdzić skuteczność algorytmu szachowego na kompie i to w starciu z prawdziwym wymiataczem, Kasparowem, który już raz przerżnął z komputerem. Czy tym razem też poległ? Nie, pokonał komputer wiedziony algorytmem Turinga w szesnastu ruchach, jednak pamiętajmy, z którego roku był to program. Ten algorytm Turinga był początkiem drogi do takich osiągnięć, o jakich Alanowi się pewnie nawet nie śniło. W pewnym momencie nasz bohater wkręcił się też w biologię matematyczną, a konkretnie w zagadnienie ciągu Fibonacciego w przyrodzie. Nie będę wam tutaj udawał, że wiem cokolwiek na ten temat. Niemniej jednak ponoć na tym polu Alan Turing postawił też przełomowe tezy, tak jak to zrobił w przypadku informatyki. Chłop miał przed sobą jeszcze długie lata zmieniania świata na lepsze. Niestety przyszło mu żyć w świecie głupim. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku poznał Arnolda Murraya. Sam Arnold był spoko chłopaczyną, mimo dziewiętnastu lat był całkiem dojrzały i co w tej historii najważniejsze, był gejem. Świetnie mu się z Alanem dogadywało, chłopaki zaczęli razem spędzać czas, o czym niestety Arnold powiedział swojemu koledze, który takie miał hobby, że był złodziejem i jak na złodzieja przystało, pewnego razu opierniczył Turingowi chałupę. Nie ukradł nic cennego i złapała go policja, ale właśnie o to w tym chodzi, że powiedział stróżom prawa, najpewniej żeby odwrócić uwagę od swojego występku, o nielegalnych schadzkach swojego kolegi z szanowanym matematykiem, profesorem z Cambridge i kawalerem Orderu Imperium Brytyjskiego Alanem Turingiem.
Nie minęło wiele czasu i policjanci pojawili się w domu Alana Turinga, ale wcale nie po to, żeby wyjaśnić sprawę z kradzieżą. Nic z tych rzeczy. Mimo tego, jak niesamowicie przysłużył się Turing swojemu państwu, został oskarżony o całe to naruszenie moralności publicznej i otrzymał bardzo nieprzyjemny wybór. Albo więzienie, albo terapia hormonalna, co było w zasadzie jednoznaczne z chemiczną kastracją. Turing wybrał to drugie, jednak stracił w wyniku tej chemicznej kastracji nie tylko popęd seksualny. Jako osoba skazana stracił również dostęp do prac nad tajnymi projektami, w tym nad komputerami. Gość się załamał. siódmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku geniusz, który przez całe życie musiał ukrywać dużą część swojej osobowości, popełnił samobójstwo. Przy jego ciele, znalezionym dzień później, znaleziono nadgryzione jabłko, jak w jego ulubionej bajce o Królewnie Śnieżce. To właśnie prawdopodobnie do tego owocu Alan dodał truciznę. Czy po samobójstwie geniusza przeprosiny długo nie mogły przejść władzy przez gardło? Jak najbardziej. Ułaskawiono go dopiero w dwa tysiące trzynastym roku. I co prawda Brytyjczycy uznali go za najwybitniejszego człowieka dwudziestego wieku, ale co z tego? Syf pozostał. Wiecie, kim był Alan Turing? Na pewno nie był złodziejem, bo często się słyszy takie stwierdzenie, że a ten zły Alan to ukradł Polakom klucz do Enigmy. Już bez przesady, on nic nikomu nie ukradł. Owszem, bez naszych świetnych kryptologów Alan Turing miałby nie lada problem, ale nie róbmy z niego bezdusznego buca. Bezdusznym bucem w tej historii jest ojczyzna Alana Turinga, która wypięła się na niego koncertowo, mimo tego, co chłop już zdążył zrobić i ile jeszcze mógł dobrego zrobić dla świata. Był władcą szyfrów, więc na przykład mógłby dużo wcześniej wpaść na to, jak zabezpieczyć elektronicznie przesyłane dane, które ogarnięty informatyk jest w stanie wyciągnąć, korzystając z odpowiednich algorytmów. Na całe szczęście w naszych czasach nie musimy się już tym przejmować. Bo NordVPN to przykład dobrego wykorzystania komputerów i odpowiednich algorytmów. O tym, jak ich usługa wpływa na zabezpieczenie waszych danych, mówiliśmy już w odcinkach o Macie Hari i o Przebranych Królach, ale ktoś może w międzyczasie zdążył sobie pomyśleć, no dobra, no spoko ten NordVPN, ale co, zainstaluję sobie i net mi zamuli. Nie, to nie tak. NordVPN nie wpływa na prędkość waszego internetu, także spokojnie. A poza tym są też spoko inne opcje w tej usłudze, na przykład możliwość zablokowania irytujących reklam na stronach, całodobowa pomoc i to, że NordVPN nie gromadzi danych użytkownika, bo jak sami rozbrajająco szczerze zresztą twierdzą, to nie ich interes. A to nadal nie koniec.
Bo teraz jest promka, w której możecie nabyć plan dwuletni z sześćdziesięcioośmioprocentowym rabatem, a jeszcze jak do tego dorzucicie kod promocyjny, który znajdziecie w opisie naszego filmu, no to jeszcze macie miesiąc dodatkowo, całkiem gratis. Ja wiem, że daleko mi do matematycznych umiejętności Alana Turinga, ale z moich obliczeń wynika, że to w sumie dwadzieścia pięć miesięcy. A to nadal nie wszystko, bo z tych wszystkich zalet możecie korzystać aż na sześciu urządzeniach jednocześnie, a w razie czego macie też trzydziestodniową gwarancję zwrotu kasy. Także wbijajcie koniecznie w link w opisie naszego filmu po więcej szczegółów, bo opłaca się jak diabli, a my widzimy się niedługo.